Pokażę Wam sprytny sposób na NWW i NWD. Rysujemy sobie tutaj taką linię, jedną i drugą. I tak, mamy tutaj 48 i rozkładamy na czynniki pierwsze. 48 na 2 to 24, na 2 to 12, na 2 to 6, na 2 to 3, na 3 to 1. Teraz 36. 36 na 2 to 18, na 2 to 9, na 3 to 3, na 3 to 1. I teraz robimy sobie takie pary. Mamy jedną parę, drugą parę, trzecią parę. Te po prawej skreślamy, a te liczby w kółeczkach pomnożone to będzie nasz największy wspólny dzielnik. 2 razy 2 razy 3 mamy 12. Teraz NWW to będzie ta pierwsza liczba razy ta po prawej nieskreślona. No to 8 razy 3 24, 40 razy 3 120, czyli to będzie 144. A pamiętajcie, że do końca października moje kursy w apce Matmagryzie wykupicie w obniżonej cenie. 1 listopada cena wzrasta. Także zapraszam Was serdecznie.